Grubas chowa narkotyki w fałdach tłuszczu. Policja zatrzymała Christophera Mitchella, znanego jako Fat Boya lub Biggie, z 23 gramami marihuany w zeszły piątek. Policjant Cody Cochran patrolował okolice, gdy minął ich samochód z mężczyzną z niezapiętymi pasami. Kiedy policjant zapytał, czy mają przy sobie narkotyki lub broń, kierowca potwierdził, że ma pistolet w podłokietniku. Okazało się, że ma na niego pozwolenie i wszystko jest ok. Jednak Mitchell był wcześniej skazany za przemyt narkotyków, co wzbudziło podejrzenia policjanta. Na miejsce przyjechał inny policjant z psem tropiącym i rozpoczęło się przeszukanie. Przeszukanie było jak najbardziej owocne. Znaleziono 7000 dolarów w gotówce, gram kokainy, pistolet i troszkę marihuany na podłodze samochodu. Po przeszukaniu Fat Boya okazało się, że schował on jeszcze 23 gramy ziółka pod fałdami tłuszczu. Kierowca wziął zarzut posiadania kokainy na siebie. Mitchell z kolei dostał zarzut posiadania marihuany i jazdy bez zapiętych pasów. No i to nazywa się zawinąć grubasa.